Hejeczka kochani, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym dniu. Tak jak obiecałam, jest vlog w sobotę i jest to car vlog, mój pierwszy car vlog. Chociaż nie wiem, czy do końca go tak nazwać, bo ja w sumie często jak jadę gdzieś samochodem, to gadam. Jestem w takich pięknych okolicznościach lasu po drodze, więc zatrzymałam się i stwierdziłam, że może tutaj na spokojnie, tak żeby mnie nic dookoła nie rozpraszało, pogadam do Was i nazwę tą serię car vlog i może raz w miesiącu będzie się taki car vlog pojawiał. Dajcie mi znać, czy taka forma Wam się podoba. Ja powiem Wam, że lubię czasami tak sobie pogadać i lubię czasami kręcić takie gadane vlogi, dlatego że wiem, że niektóre z Was lub niektórzy z Was, chociaż wiem, że więcej kobiet mnie ogląda, lubią właśnie włączyć sobie, oj przepraszam, teraz nie mam czasu, bo kręcę vloga, że właśnie niektóre z Was lubią sobie posłuchać, na przykład do makijażu czy do sprzątania. Ja osobiście zawsze takie gadane vlogi oglądam, to znaczy słucham w sumie podczas wykonywania makijażu, bo wtedy wiadomo, robię coś swojego, też mi się tak nie nudzi, bo wykonywanie makijażu jest dość żmudne, jeżeli robi się to dzień w dzień, także miło sobie zawsze czegoś tam w tle posłuchać. I mój film teraz będzie dotyczył właśnie YouTube'a, konkretnie treści na YouTubie. Chciałabym się dowiedzieć, jakie treści Wy lubicie oglądać na YouTubie, co Was interesuje, czego może szukacie na YouTubie. Przychodzę z takim zapytaniem, ponieważ planuję zrobić różne serie, czyli właśnie taką serię typu Q&A, która będzie się tam powiedzmy raz w miesiącu pojawiała, czy car vlogi, które też bym chciała, żeby raz w miesiącu się pojawił. Chciałabym na pewno daily vlogi z jednego dnia, czy tam jakieś weekly vlogi z tygodnia. Tak jak Wam mówiłam, chcę, żeby filmy pojawiały się 2 razy w tygodniu, bo jednak jeden film to jest za mało i gdzieś tam przepadam w algorytmie YouTube'a.
A chciałabym jednak, żebyście mogły jakoś do mnie dotrzeć, bo może akurat ktoś mnie polubi i będzie lubił mnie trochę posłuchać, pooglądać. Także przychodzę do Was, do moich widzów, bo te filmy są kierowane do Was, zapytać, co chciałybyście oglądać tutaj na moim kanale, co Was interesuje. Czy może więcej vlogów takich makijażowych, chociaż ja nie jestem oczywiście specjalistką w tej sprawie, co widać aktualnie na mojej <laughs> twarzy. Więc czy to może jakieś vlogi makijażowe, czy jakieś, nie wiem, poradniki może w jakiejś kwestii, czy więcej takich vlogów z psem, z Lucim, czy więcej może zakupów takich spożywczych, holi spożywczych. W sumie już dawno nie robiłam hola spożywczego, więc może następnym razem zrobimy. A może gotowanie, czy tam właśnie takie życie codzienne, to co robię na co dzień. Dajcie znać właśnie w komentarzu. Chciałabym, żeby z tego wywiązała się jakaś taka dyskusja w tej sprawie, bo ja na przykład osobiście, jeżeli mam tu mówić o swoich preferencjach YouTube'owych, to zdecydowanie ja najbardziej lubię oglądać vlogi z życia takiego codziennego, domowego, jakaś pielęgnacja. O, ja bardzo lubię oglądać pielęgnację, jakieś poranne rutyny czy wieczorne. To mnie zawsze tak fajnie relaksuje, nastawia fajnie. I lubię sobie takie vlogi oglądać właśnie do jedzenia, do śniadanka czy tam do kolacji, w ramach relaksu, rozrywki. Czy na przykład ja też lubię vlogi wyjazdowe, ale wiem, że takie vlogi cieszą się mniejszą popularnością. Wolicie jednak takie vlogi codzienne. Także jestem bardzo ciekawa, co Was interesuje. I bardzo bym chciała, żebyście mi dały znać tutaj w komentarzach i żebyśmy sobie trochę porozmawiały na temat tego, jak ten kanał poprowadzić dalej, bo jak wiecie, no ja dopiero wstawiłam na swój kanał 25 filmów. Właśnie ostatnio tak sobie sprawdzałam te statystyki YouTube'owe. 25 filmów, także no ten kanał dopiero raczkuje. To jest dopiero początek tej mojej przygody z YouTube'em. Dlatego chciałabym sobie jakoś tak ustabilizować i też, żeby było mi łatwiej sobie potem rozplanować, co kiedy nagrywam, w jaki dzień wstawiam. Byłoby mi łatwiej sobie też to poukładać, tak jeśli chodzi o montaż tych filmów, żebym wiedziała, tego dnia nagrywam, tego dnia montuję. Oczywiście no nie wszystko da się tak ogarnąć, no bo wiadomo, jeżeli nagrywam vloga z jakiegoś tam konkretnego wydarzenia, no to oczywiście nie będę tego ustawiała pod dzień nagrywania vloga, ale chciałabym mieć mniej więcej poukładane, że raz w miesiącu nagrywam to, raz w miesiącu tamto i wtedy jak nazbieram się trochę materiałów, usiąść sobie do montażu, zmontować taki film i już wrzucać na kanał. Tak jak Wam mówiłam, filmy będę wrzucała w środę i w soboty, bo wydaje mi się, że no środa to jest taki środek tygodnia, a w weekend, chociaż widzę, że w weekend te filmy jednak mniej są klikane, Jest mniejsza klikalność w te filmy weekendowe, no bo też ja na przykład też tak robię, więc wiem sama po sobie. W weekend z reguły no nadrabia się jakieś tam zaległości tygodniowe, czy jedzie się, nie wiem, jakieś imprezy rodzinne, czy właśnie się gdzieś wyjeżdża, no i też nie ma się czasu oglądać tych vlogów, nadrabia się potem w tygodniu. Ja tak na przykład robię. Wszystkie vlogi, które wchodzą w tygodniu tych osób, które ja oglądam, oglądam sobie po prostu w tygodniu, bo w weekend no z reguły robi się jakieś inne rzeczy, przecież no jadąc na spacer nie będę siedziała i w parku oglądała vloga. A jeżeli chodzi o takie vlogi, które ja oglądam, o takich twórców, których ja oglądam, to jest to Meg, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Alice Vlog Channel również bardzo lubię oglądać. I na ten moment to są chyba moje takie dwa ulubione kanały, które faktycznie jestem na bieżąco cały czas. Aha, przepraszam, jeszcze bym zapomniała Agasawa oczywiście z mango i z kokosem, uwielbiam, kocham. Także również Agasawa i to są w sumie takie trzy kanały, które ja bardzo lubię oglądać i na ten moment jestem na bieżąco z wszystkimi filmami. Pozdrawiam Was, dziewczyny, serdecznie i właśnie chciałabym bardzo, żeby mniej więcej w takiej tematyce jak dziewczyny, żeby tak moje filmy wyglądały, czyli właśnie takie vlogi z życia codziennego, czy tam raz po raz z jakiegoś wyjazdu, życie z psem, troszkę gotowania. Ja ze sportem jestem bardziej na bakier, raz po raz zrobię jakiś trening, więc może też tu wstawię, ale tutaj akurat nie jestem regularna, ale w to już nie będziemy wchodzić, bo dzisiaj tylko temat YouTube'a. Więc dziewczyny, chciałabym po prostu dowiedzieć się, jakich treści wy szukacie na YouTubie, co was najbardziej interesuje, co lubicie oglądać, czy YouTube jest dla was rozrywką, czy bardziej traktujecie YouTube'a jako jakieś, nie wiem, na przykład poradniki, szukacie jakichś tam rozwiązań, jakichś porad, czy może lubicie właśnie takie bardziej pogadankowe vlogi, tak jak ja wam mówiłam, że na przykład tam do makijażu czy do sprzątania, może bardziej lubicie słuchać, nie macie czasu oglądać, tylko wolicie sobie posłuchać, na przykład w samochodzie jadąc. Także jestem bardzo ciekawa, bo ja tak jak wam mówiłam, wszystko w zależności od sytuacji. Jeżeli mam czas, bardzo lubię oglądać vlogi z życia codziennego i z jakichś wakacji, z wyjazdów, bo traktuję to też jako takie poradniki. Jeśli chodzi akurat o te wyjazdowe vlogi, traktuję je jako poradniki, zapisuję sobie ciekawe miejsca, które też chciałabym zobaczyć i potem sobie do tych vlogów wracam. A takie właśnie to, co Wam mówiłam, takie pogadankowe, Są idealne właśnie na makijaż, czy właśnie, o, jak sobie przygotowuję jedzenie, obiadek, kolacyjka, no to sobie włączę takiego vloga i sobie gdzieś tam w tle słucham, chociaż ostatnio akurat słucham szkolenia, które robię, więc może mniej vlogów, ale tutaj jestem na bieżąco, także ja akurat preferuję takie rzeczy na YouTubie. Czasami zdarzy mi się też szukać jakiejś porady, ale to bardziej takie instrukcje, jak na przykład coś zrobić w jakimś programie, czy na przykład jak coś zrobić w telefonie, czy na przykład w tym aparacie, to czasami szukam sobie, bo bardzo często ludzie kręcą takie filmy, gdzie coś pokazują, jak coś zrobić, także też czasami korzystam z takich filmów na YouTubie od takich twórców, którzy taką tematyką się zajmują. Dobra, myślałam, że będzie się bez cięć, ale jednak się nie obyło, bo się zakręciłam w tym, co mówiłam. Wiecie, za szybko gadam, za dużo chcę powiedzieć, milion myśli na minutę i sama się zakręciłam, także jednak cięcia <laughs> będą. Ten film pojawi się w sobotę. Ja w sobotę akurat mam dużo planów. W ogóle teraz te 3 najbliższe dni, piątek, sobota i niedziela, będzie się trochę działo. W piątek właśnie chcemy sobie zrobić takie fajne popołudnie. Może wybierzemy się do Starbucksa. Tak mam ochotę na Starbucksa. Niby ma być całkiem fajna pogoda. Dzisiaj akurat jest tak średnio, no ale zobaczymy. W sobotę jedziemy do Wojtyszek. Tak jak Wam mówiłam, ja chcę być w tym regularna. Te 2 razy w miesiącu chcę na pewno jeździć. Także w sobotę wybieram się do Wojtyszek, do piesków. No w sobotę, no, czyli wy akurat dzisiaj to oglądacie, to akurat ja teraz jestem w Wojtyszkach. I może też coś nagram, chociaż tak jak wam mówiłam, na pewno niewiele, bo tam po prostu nie ma czasu i też mi szkoda czasu, żeby biegać z aparatem, bo chcę go wykorzystać na maksa. Jadę tam 200 kilometrów, także no jadę tam nacieszyć się nimi, pomóc i po prostu cały ten dzień zawsze mam taki jakby wyłączony z tego życia online w sieci. A w niedzielę myślę, że też coś fajnego porobimy, bo w ogóle w niedzielę ma być bardzo ładna pogoda. Z tego co patrzyłam sobie, to ma być 26 stopni. Ja się bardzo cieszę, chociaż trochę mnie załamuje jedna rzecz, bo ostatnio słyszałam, właśnie tutaj jakaś dziewczyna chyba o tym mówiła, że podobno lato ma być bardzo upalne. No i to mi się akurat w ogóle nie podoba, bo ja bardzo lubię wiosnę. Lubię takie temperatury do 25-26 stopni. Wtedy się super czuję, bardzo fajnie. No dla mnie to jest pogoda idealna. Do spacerów, żeby sobie spędzać czas na dworze. A jeżeli przywali tutaj 35 stopni, No to mi się już nic nie chce. Nie chce mi się chodzić w tym skwarze. Jest problem z psiakiem, no bo on też nie może tutaj jakichś większych spacerów robić. Trzeba też uważać na to podłoże, nie chodzić po betonie. I w ogóle no taki pies się szybciej męczy, szczególnie ten mój, gdzie to jest no ciut większy psiak i ma grube futro, także on też nie lubi upałów i ja widzę, jak on się męczy właśnie w takie upały. Więc no nie jestem z tego powodu zadowolona. Bardzo mi się nie widzi takie lato. Też mi się nie chce wtedy wychodzić. Człowiek siedzi pod klimatyzacją, spuszczone rolety, bo my akurat mamy mieszkanie takie, że praktycznie cały dzień słońce nam daje po oknach. Oczywiście no super, fajnie, lepiej tak niż w zaciemnionym mieszkaniu, no ale przy takich temperaturach jak nieraz osiągamy latem, no to nie jest to zbyt przyjemne. Więc mi się akurat w ogóle taka pogoda nie podoba. A w tym roku lato zapowiada się u nas w Polsce. W tym roku w ogóle wakacje robimy sobie zupełnie inaczej. Najprawdopodobniej wakacje będą w październiku. No, a to dlatego, że właśnie bardzo dużo się w najbliższych miesiącach w naszym życiu zmieni. O czym będę Wam tak dawkowała te informacje na bieżąco. Nie chcę wychodzić przed szereg, opowiadać tutaj już do przodu, bo ja też nie wiem, czy wszystko uda się zrealizować, oby tak. Ale będę Wam dawkowała informacje na bieżąco, zawsze będzie ciekawiej. Także no, na ten moment nie jesteśmy w stanie sobie tak na 100% zaplanować wakacji, bo no nie jesteśmy w stanie określić tego terminu, kiedy będziemy mogli wyjechać, więc wiem tylko tyle. Na pewno nie wyjedziemy lipiec, sierpień. Najprawdopodobniej będzie to właśnie październik i mamy już takie wstępne plany co do wyjazdu. No, marzyłaby mi się Kuba. Osobiście Kuba albo Dominikana czy Fuerteventura. I bardzo możliwe, że będzie to któryś z tych kierunków, raczej Fuerta. No, ceny są kosmiczne, mimo to, że myślałam, że w październiku ceny będą niższe, to na ten moment, jak tak sobie przeglądałam, to niestety wszystkie te kierunki są bardzo drogie, ale jeszcze zobaczymy. Może kierunek w ogóle wyjdzie inny. Na razie nic nie rezerwuję, bo w zeszłym roku się pośpieszyłam i potem było dużo odkręcania, więc w tym roku nie popełniam tego błędu, już nie rezerwuję wcześniej. Praktycznie wycieczki są dostępne cały czas. W dzisiejszych czasach nie jest to już teraz problem, żeby znaleźć coś na szybko, więc myślę, że w tym roku wakacje będą w październiku. Ale jeszcze zobaczymy, jak wszystko się potoczy, jeśli chodzi o te nasze plany najbliższe. I co, nie będę Was tutaj już zamęczać. Chciałabym, żeby no ten film trwał maksymalnie 20 minut, ale z tego co patrzę na czas, może być tak między 15-20 minut i byłoby ok.
Też Was nie chcę tutaj zanudzać i zabierać Wam tyle cennego czasu. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi i że słoneczko u Was pięknie świeci. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. Buziaczki, pa!